Sobie o wielkościach wprost proporcjonalnych i odwrotnie proporcjonalnych i co to takiego jest. I żeby sobie wyjaśnić to zagadnienie, najprościej wziąć sobie jakiś przykład. I mamy coś takiego. W przykładzie naszym mamy pytanie jasno stwierdzone, że mamy cenę jabłek i jabłuszka kosztują 5 zł za kilogram. Powiedzmy, że to są takie dobre jabłka, importowane gdzieś z Hiszpanii, albo lepiej nie, bo nie za bardzo wolno. I pytają nas, ile, prawda, zapłacimy, jeśli kupimy 2 kg, 5 kg, 10 kg i tak dalej, i tak dalej. Czyli możemy sobie ułożyć tabelkę, gdzie tutaj w tym miejscu mamy ile zapłacimy, czyli koszt naszych jabłek, a w tym miejscu mamy ich ilość wyrażoną w kilogramach. I teraz tak, jeśli kupimy sobie 1 kg jabłuszek, to ile zapłacimy? No za 1 kg zapłacimy 5 zł. Jak kupimy sobie 2 kg jabłuszek, no to zapłacimy za nie już złociszy 10. Z kolei jak kupimy 3 kg jabłek, to zapłacimy 15. Jak kupimy 4, 20. Jak kupimy 5, 25. Jak kupimy 6, 30 i tak dalej, i tak dalej. I tak wyrażoną zależność nazywamy wielkością wprost proporcjonalną, gdzie x to jest ilość naszych jabłek, z kolei y to jest koszt naszych jabłek. I co zauważamy? Y przez x mamy zawsze tą stałą wartość. Czyli jakbyśmy sobie zapisali, że y przez x równa się 5. No bo zobaczcie sobie. 5 przez 1 to jest 5. 10 przez 2 to jest 5. 15 przez 3 to jest dalej 5. 20 przez 4 dalej jest 5. 20 przez 5 przez 5 jest 5 i 30 przez 6 dalej jest 5. Mnożąc sobie obustronnie przez x, wychodzi nam, że y równa się 5x. I taką zależność nazywamy wielkościami wprost proporcjonalnymi, gdzie y to jest, jak powiedziałem, koszt, piąteczka to jest cena za 1 kg, x to jest ilość naszych kilogramów. Czyli jakbyśmy sobie chcieli kupić 20 kg, to byśmy zapłacili 5 razy 20, czyli wyszłoby nam, że to jest 100 zł za nasze jabłuszka. No i następne zagadnienie, czyli wielkości odwrotnie proporcjonalne i to również najłatwiej to sobie wytłumaczyć na jakimś przykładzie. No i mamy teraz przykładzik. No i mamy pana Jarka. I pan Jarek bardzo lubi jabłuszka. No i tygodniowo wydaje na te jabłuszka 40 zł. No i je po prostu hurtowo robi z niego. Szarlotki sobie, soki robi, je w całości, ale po prostu przeznacza 40 zł. No ale jabłuszka, prawda, w zależności od tygodnia mają różne ceny. I weźmiemy sobie, czyli tak, mamy całkowity koszt jabłek, to jest 40 zł. I pytają nas, ile może kupić tych jabłek w zależności od ich ceny. Czyli znowu robimy sobie tabelkę, gdzie w tym miejscu mamy cenę za kilogram, cena, w tym miejscu mamy znowu ilość. I zwróćcie uwagę, jeżeli jabłuszka będą kosztowały 40 zł za kilogram, no to tych jabłuszek kupi tylko i wyłącznie 1 kilogram. No trochę mało. Jeżeli te jabłuszka będą kosztowały 20 zł, no to troszkę więcej tych kupi jabłuszek, ale dalej mało, bo kupi ich tylko i wyłącznie 2 kg. Jeżeli jabłuszka będą po 10 zł, no to już się troszeczkę bardziej obłowi, ponieważ kupi ich całe 4. Z kolei, jeżeli będą po 5 zł, to 8. A jak spadnie ich cena do 2 zł, no to nawet 20 kg. A jak spadnie do złotóweczki, no to kupi ile tych kilogramów? No 40. I taką zależność nazywamy odwrotnie proporcjonalną, ponieważ mamy stałą ilość pieniędzy, którą będzie wydawał i w zależności od tego, jak się będzie kształtowała cena tych jabłek, to taką ilość ich kupi. I zauważamy sobie, że to będzie, jeżeli oznaczymy sobie, że x to jest cena, a y to jest ilość, no to co mamy? 40 razy 1, 40, 20 razy 2, 40, 10 razy 4, 40 i tak dalej, i tak dalej. Czyli zapisujemy sobie, że x razy y równa się 40. Jeżeli obustronnie podzielimy sobie przez x, to wychodzi nam zależność, że y równa się 40 przez x. Czyli w zależności od tego, ile będzie wynosiła cena, to tyle naszych jabłuszek sobie kupi. I taką zależność nazywamy zależnością odwrotnie proporcjonalną. Ok, no i mamy takie zadanko. Dawno temu w pewnym klasztorze 10 mnichów przepisywało Biblię w ciągu 300 dni. Ilu równie sprawnych w pisaniu mnichów powinien był dodatkowo zaangażować opat, aby przepisywanie trwało o 50 dni krócej. Czyli mamy 10 mnichów, którzy przepisało Biblię w ciągu 300 dni. No i nas pytają, ile trzeba dodatkowo, ale to trzeba sobie policzyć, ile będziemy potrzebowali tych mnichów. No to będziemy ich potrzebowali x. I ona będzie ile krócej? O 50 dni krócej, czyli już będzie 250 dni.
Czyli możemy sobie ułożyć taką tabelkę, jak w wielkościach odwrotnie proporcjonalnych. Zobaczcie sobie. 10 mnichów przepisało w ciągu 300 dni. A pytanie jest, ilu potrzebujemy mnichów, żeby przepisało w ciągu 250. Czyli co my wiemy, że 10 razy 300 to jest dokładnie to samo, co 250 razy x, ponieważ to jest ta nasza praca. I teraz tak, 0 nam się tutaj skróci, to 10 razy 30 to jest 300, równa się 25x. Dzielimy obustronnie przez 25 i wychodzi nam x ile? No x wyjdzie nam 12 w takim układzie. No jak wyszło nam 12, no to odpowiadamy sobie na pytanie, ilu potrzebujemy więcej mnichów? No skoro było 10, a potrzebujemy 12, czyli potrzebujemy 12 minus 10, czyli dodatkowych dwóch mnichów. I piszemy odpowiedź, że opat będzie potrzebował dwóch dodatkowych mnichów. No i mamy kolejne zadanko, sobie jeszcze jedno przerobimy. Kostka sześcienna o krawędzi 20 cm wykonana z ołowiu waży 91 kg. Ile będzie ważyć ołowiana kostka o krawędzi 10 cm? No to musimy się nad jedną rzeczą zastanowić. Musimy sobie obliczyć najpierw objętość naszych kostek. Przede wszystkim zamienimy sobie 20 cm na decymetry, żeby było prościej. Czyli 20 cm to jest nic innego jak 2 decymetry, ponieważ pamiętamy o tym, że 1 decymetr to jest 10 cm. Ok. Dalej mamy, że 10 cm, czyli 10 cm to jest nic innego jak 1 decymetr. Czyli pierwsza kostka, co musimy dla niej policzyć? Objętość. Czyli objętość pierwszej kostki, czyli V1 równa się 2 razy 2 razy 2, czyli 8 decymetrów sześciennych. Z kolei V2, czyli objętość drugiej kostki, równa się 1 razy 1 razy 1, czyli 1 decymetr sześcienny. Aha, no dobra. Czyli układamy sobie tabelkę. Czyli 8 decymetrów sześciennych ważyło 91 kg. A nas pytają o to, ile 1 decymetr sześcienny waży. Czyli korzystając z naszych wielkości wprost proporcjonalnych, widzimy, że 8 to jest 91, a 1 to jest x. Czyli możemy ułożyć sobie równanie, że 8 przez 91 równa się 1 przez x. Mnożąc sobie to na krzyż, mamy 8x równa się 91. Dzieląc obustronnie przez 8, wychodzi nam, że x równa się, czyli mamy 91 ósmych, a po wyciągnięciu całości to będzie 11,3 kg. I mamy zadanie policzone i odpowiadamy sobie pełnym zdaniem. Ile będzie ważyć nasza kostka? Nasza kostka będzie ważyć 11,3 kg. Ok, dzięki za obejrzenie filmu dotyczącego wielkości wprost i odwrotnie proporcjonalnych. Jak widzicie, to zagadnienie było takie dosyć przyjemne, takie praktyczne.
Zapraszam do kolejnych filmów, a póki co żegnam się z Wami i cześć.